Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w Świętnie. Dlaczego? Dlatego, że proszono nas, abyśmy powiedzieli coś o wolnym państwie Świętno, które istniało przez przeszło dwieście dni. Ale zanim do tego dojdziemy, to najpierw musimy się zapoznać z początkami Świętna. Powstało ono na początku wieku piętnastego i prawdopodobnie od Kmiecia Widzima, który tu pierwszy osiedlił się. Według Józefa Józefowskiego pierwsza wzmianka historyczna jest tysiąc czterysta dziesiątego roku, a więc tego roku, w którym była bitwa pod Grunwaldem. Było niewiele tych domów, ale z czasem się to rozrastała ta wieś. Następnie przyszła, przyszła zaraza, morowe powietrze, w których w tysiąc sześćset siedemdziesiąt do osiemdziesiąt, w którym wymarła cała wieś i wtedy powstała od nowa tutaj taka osada, która już miała swoje dzieje nieprzerwanie aż po dzień e, dzisiejszy. Michał Sulimierski w swoim słowniku Ziem Królestwa Polskiego wspomina, że było tutaj w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku parafia protestancka obejmowała tą osadę i jeszcze dwanaście takich małych osiedli, ale one należały do obwodu dworskiego w, Moch, w Mochach. To były małe, jedno, dwu chałup, dwóch chałup, czy leśniczówki. W sumie było tego dwanaście. Potem Świętno miało już tysiąc sto osiem domów, siedemset dwóch mieszkańców, w tym tylko sześćdziesiąt pięć katolików. Resztę to byli protestanci. To była dosyć ciekawa osada. Ona nie miała nigdy takiego charakteru wsi. Ulice zbiegające się na placu kościoła, Dalej były tu różne zakłady pracy, a gospodarstw było niewiele. Zresztą ziemia bardzo kiepska, piąta, szósta klasa, szósta Z, czyli pod zalesienie. Nie była nigdy miastem, ale i nie była nigdy taką typową wsią. Była to osada. Tutaj rozciągały się różne takie jak nadleśnictwo już w czasie zaborów pruskich. I ten nadleśniczy będzie nam potem potrzebny. Był to oficer, tak samo jak oficerem był pastor Hegemann. To byli dwaj tylko oficerowie w tym osiedlu. Do niego wrócimy później. Teraz Państwa poproszę dalej na skrzyżowanie. Budynek, który został jeszcze wzniesiony przed pierwszą wojną światową jako niemiecki dom kultury. I taką funkcję pełnił już później, gdy w tysiąc czterysta piątym roku Świętno zostało przyłączone tutaj do państwa polskiego i do powiatu wolsztyńskiego. W tym budynku odbywały się, no oczywiście zebrania wiejskie, odbywały się zabawy wiejskie i tu w tym budynku pastor Hegemann zwołał naradę aktywu wiejskiego, a później już zebranie mieszkańców Świętna w sprawie uchronienia swojego dobytku przed powstańcami polskimi. Po wojnie już tutaj, gdy była gromada Świętno, miała własną władzę, tak, miała swojego przewodniczącego Prezydium Gromadzkiej Rady Narodowej. W tym budynku było kino objazdowe. Nie było stałe, ale dość często dojeżdżało z Wolsztyna i wyświetlało filmy. Tu znajdował się klub ruchu. Tu działało bardzo żywotnie koło gospodyń wiejskich. <clears throat> Tutaj również była placówka ORMO, ponieważ Świętno nie posiadało własnego posterunku milicji.
A w tym budynku, proszę Państwa, na prawo, tu gdzie mamy ten sklep, na pierwszym piętrze mieściła się praktyczna gospodyni. W Wolsztynie była praktyczna pani, przez, e, prowadzona przez Spółdzielnię Spożywców, a tu przez Gminną Spółdzielnię Samopomocowską e, ten ośrodek gospodyni, praktycznej gospodyni. Czego uczono tutaj? No kroju, szycia, gotowania, zapraw, e, uprawy ogródka, wprowadzania nowych roślin warzywnych, <clears throat> a więc to, co wiejskiej gospodyni było najbardziej potrzebne. Działające tutaj koło gospodyń wiejskich było bardzo aktywne. Obok tego, że kółko rolnicze sprawowało opiekę nad kołem gospodyń wiejskich, to nad tym ośrodkiem tutaj rozciągało swoją pomoc finansową Gminna Spółdzielnia Samopomocowska z, z Wolsztyna. Tak, przed nami taki duży budynek, w którym przez cały czas mieściła się i mieści poczta po lewej stronie. Pamiętam, przez długie, długie lata był tutaj naczelnikiem tej poczty pan Florian Jopke, a po prawej stronie siedziba gromadzkiej władzy. To tu urzędował no, sekretarz Ryszard Poniatowski, którego przeżywano żartobliwie księciem Pepi ze względu na nazwisko Poniatowski. Bardzo no, or, dobry organizator. Potem prowadził biuro lok, loku w, w Olsztynie. Tam dalej jeszcze widzicie Państwo ośrodek zdrowia. Tam dalej jeszcze był punkt skupu mleka. Po prawej stronie widzicie Państwo gmach nowej szkoły <clears throat> z salą gimnastyczną i łącznikiem. Starą szkołę pokażę Państwu za chwilę. Tu byli różni nauczyciele, między innymi pan Springer, pan Czesław Paździor, potem przez długie lata była pani Urszula Żarow i Wiktor Hałas. Mamy teraz ujęcie starego budynku. Bardzo, tu kiedyś się mieściła w tym budynku szkoła, tylko i tam w tym, częściowo w tym domu, Wiejskim Domu Kultury, o którym wspominałem. Pamiętam, jak tu był żółty piasek, zupełnie jak na pustyni, taki miałki żółty piasek.
I tak nauczyciele przy pomocy rodziców, uczniów zmieniali, zmieniali coraz bardziej korzystniej, aż teraz już widać, jest teren zagospodarowany i w ostatnich czasach tutaj wspaniale zagospodarowany ten plac rekreacyjny. Po prostu jest ładnie wkomponowany między te dwa budynki, ten stary budynek szkoły i po prawej ten budynek z tą salą gimnastyczną. A w dalej w tyle, proszę Państwa, to ciekawe, budynek Straży Pożarnej, Ochotniczej Straż Pożarnej. Ochotnicze Straże Pożarne powstały jeszcze w czasie zaboru na terenie Wielkopolski. I z tego okresu, jeszcze przed pierwszą wojną światową, jest ten budynek z tą wieżyczką, no i sygnaturką. Tak, a przed nami zabudowania e, tartaku. Pamiętam, że kierownikiem był tutaj pan Eugeniusz. Wtedy również podlegał pod tartak Świętno, tartak w Powodowie. Sprowadzono wtedy ze Związku Radzieckiego olbrzymie kłody drewna, no powyżej metra średnicy. Surowiec był bardzo tani wtedy i tu przerabiano. Tartak się rozwijał, był bardzo dochodowy, także pobudowano tutaj mieszkania dla, dla pracowników. Tu po prawej stronie Państwo widzą tutaj wybudowany budynek mieszkalny. To zdjęcie przedstawia dworzec kolejowy w Świętnie, jeszcze w czasie, gdy Świętno zostało przyłączone do Niemiec. Wtedy od razu udekorowano na powitanie niemieckimi flagami. Ale później już, gdy Hitler doszedł do władzy i on nagrodził o, wtedy Złotym Krzyżem Zasługi pastora miejscowego, wtedy już oczywiście wisiały tutaj flagi ze swastyką. Ale trzeba przyznać, że stacja była utrzymana bardzo porządnie. Dla kontrastu pokazujemy jej stan obecny. Do niedawna ona tutaj odgrywała no, bardzo ważną rolę przy załadunku i wyładunku drewna. A teraz widać, jak tylko raz po raz tutaj towarowy pociąg przejeżdża do Nowej Soli. Ruch osobowy zaś na, na tym odcinku został już zlikwidowany.